Cześć, siemanko, z tej strony dzisiaj zagramy sobie w Tomb of the Mask. Tomb of the Mask Color. Czyli trochę inną wersję. To wszystko zaakceptowane. Nie, next. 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 X. Kolor. Kolor to podobno łatwiejsza wersja. Dobra. Tak, next. Napiszcie, czy chcecie, czy chcecie zwykły. Napiszcie w, w komentarzach, czy chcecie zwykły, jak mi YouTube nie wyłączy. Jak YouTube nie wyłączy komentarzy, to naprawdę napiszcie. Chwila. Muszę ocenić. Włączyłem neta, ale no. Okej. Skoro opinia jest, to gram dalej. Tylko wyłączę neta. Okej. Dobra. Ups. Rozumiem, excellent. Mam nadzieję, że mi nie przerwie. Spróbujcie w to zagrać. Serio. O, tu trzeba szybko. Im szybciej to zrobicie, tym lepsza ocena będzie na górze. Ja staram się zrobić. Ja staram się zrobić excellent.
Cool. No excellent, ale zawsze coś. Okej. Jest excellent. Zawsze jak się zrobi, to jest jakaś ocena. Off. Nie mówcie, że od, że od nowa. Good job. Easy. Się w sumie już zrobiło. Okej. Zainstalowałem też tą drugą, zwykłą wersję. W nią też zagram i to na tym odcinku. Spokojnie. Spokojnie. W tamtą wersję też zagram. I to nawet na tym odcinku. Oh. Od początku. No czekajcie. Proszę. O! Jest! O! Ja kiedyś grałem w zwykły Tomb of the Masks. Mi się to kojarzy z czymś innym. Z innym poziomem. A te rzeczy kojarzą mi się trochę z kolcami. Się boję po tym ruszać. Uff. Tutaj był stres. Trzeba zrobić... Albo zrobić się to szybko, albo w ogóle się tego nie zrobi. Uff. Zainstalujcie ją. Już mnie... W kolor pogram tak, z tak jeszcze z minut... W, to, w tą wersję kolor pogram tak jeszcze z dwie minutki, później, później włączam. Później odpalam zwykłą.
O, te kolce znam. I tak też, też tamtego oryginalne, też zgra jak tamto oryginalne. Dobra. Pobrało mi tamto? Nie pobrało, zaczekajcie chwilę. Okej. Jestem. Okej. Włączyłem router. I zainstaluj. Ej, teraz założyłem jeszcze tą Color Escape Tumble. To też zainstaluję, będzie na następny odcinek. Dobra. Zaczynamy zwykły Tomb of the Masks. Napiszcie w komentarzach, który się wam bardziej podoba. A ja zaczynam. Tak, tak. Bez czytania. Next. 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 X. Włączę tylko. Ok. Tutaj trzeba tylko do tego dojść. Inna gra.
Dobra. Shop. A dobra. Map. O, i dwójka. Po co łączyłem podwójną tarczę? Ups. Muszę przejść tu. Gdybym wlazł na te kolce, bym dedł. A nie, czekaj, mam tarczę. Dobra, nieważne. Ale właśnie straciłem moją tarczę. O. Napiszcie, którą wersję wolicie. To, bo ja tak szczerze tą. To ten super... To ten level, tak.
Adaś, masz jogurt.
Chwila, nagrywam. Dobra. Zobaczcie, znowu pewnie coś takiego. Jakbym tu dotknął, to bym, to bym zginął. Widać, że już miałem... A, widać, że już miałem z tym do czynienia.
Szymon, bo ty mleka nie pijesz, a na zęby trzeba jogurt pić.
O tak!
Słyszysz?
Mhm, ale teraz nagrywam. Sorry za to. I pewnie przez to ten film będzie miał o wiele mniej wyświetleń. A w sumie na tą chwilę mój najlepszy film ma osiem myśl. Mój pierwszy film. Mój pierwszy film ma osiem wyświetleń. Wiesz, wiecie.
Ah! Gram od nowa. Replay. Mm. Gram, gram jeszcze raz. Okej. Na razie nie korzystam z tych tarcz. Wiecie. Odpalę, zmarnuję, później, a później się mogą przydać dwie. W ogóle coś to nie... O! Nie zauważyłem tego. A nieważne. Replay. Play. Huh. O! Tablet. Nie zauważyłem. Dobra, tym razem. Dobra. W ogóle. Ej, dawajcie, robimy coś takiego. Że... Że lubicie chodzić do szkoły, to, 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 daj, to dajcie suba. A jak nie, to łapkę w górę. Zobaczymy, kogo jest więcej.
Oh. Chyba jednak odpalę tą tarczę. Wiem. O kurde, teraz już nie mogę przegrać. Oh. Teraz już nie mogę przegrać, dlatego odpaliłem sobie tarczę. O! Dzięki tarcza. Oh. Next stage. Wiecie co? Przetestuję jeszcze na szybko tamtą <laughs> grę, którą jeszcze wam pokazałem przy pobieraniu, którą znalazłem jeszcze przy pobieraniu w sumie. Więc okazało się, że to się jeszcze nie pobrało. Będzie materiał na następny odcinek. No, to w sumie już chyba kończę. Trzymajcie się. Cześć.